Akcja zaczyna się w sennym polskim osiedlu, niemal w samo południe. Lokatorzy spółdzielczych bloków spokojnie prowadzą rutynowe, codzienne obowiązki. Chyba nie zauważyli, że bacznie przygląda im się ktoś obcy. Intruz zakłada rękawiczki. Po co? Może chce odwiedzić znajomych, ale w rękawiczkach? Nie, nie, to złodziej. Już sobie upatrzył cel. Mieszkanie na parterze to zawsze łakomy kąsek dla takich jak on. Zauważył, że okno jest uchylone. Jest wysportowany, szybko wspina się na balkon, a stamtąd nogami do przodu atakuje okno. Mała przeszkoda i już ślizgiem jest w środku. Eleganckie zamknięcie okna i już rozpoczął kradzież. Nie minęło kilka minut i... Już złodziej nie może być spokojny. Ten pan i ta pani krzykiem płoszą napastnika. Złodziej zmyka, aż się kurzy. Nawet się nie obejrzał. Wystartował jak z katapulty. Na szczęście nikomu nie zrobił krzywdy, nic też nie zdążył ukraść. Popatrzmy jeszcze raz, jak złodziej przygotowuje się do skoku i jak wkrada się do mieszkania. To przykład, że monitoring jest skuteczny. Jego operator dotarł na miejsce szybciej niż policja. Morał? Okna i drzwi muszą być zamykane, by taki jeden z drugim nie mieli szans na działanie.